Formacja trzecia: Daniel Galant, Artur Gwiżdż, Jared Brown, Filip Komorski. Ale uwaga, bo szansa dla Katowic. Był z lewej strony zawodnik z numerem 24, a więc Mateusz Bepierszcz. Raszka aktualnie przybywa na testach w słowackim Martinie. No i kto wie, czy być może temu Czechowi o polskich korzeniach uda się tam zakotwiczyć. Uwaga, szansa dla gospodarzy, broni jednak ten strzał Rafał Radziszewski. Tłoczno pod bramką Kalemby, nawet można by powiedzieć, że bardzo tłoczno.
A to dlatego, że Cracovia gra w przewadze.
Krakowianie już w piątkę, oczywiście strzał po lodzie i jeszcze dobijał zawodnik Pasów.
Włączył się do akcji. Jest numer 5, a więc Bartłomiej Bychawski, krążek wystrzelony, ale odbity od sędziego liniowego i dzięki temu okazja dla Katowic.
Ale nie wiem, czy nie było spalonego w tej sytuacji. Craig Seskon, numer 22. No mimo, że obrońca to wiele razy już gdzieś tutaj szarżował pod bramką Radziszewskiego. Jeszcze 10 sekund, ale szansa dla Pasów. Strzał, ależ teraz fatalnie zachował się zawodnik Cracovii. To jest Michał Piotrowski do Adriana Kowalówki. Kowalówka oddaje krążek Piotrowskiemu. Strzał i bramka! Jest gol dla ekipy z Krakowa. Zawodnik z numerem 8, a więc Piotr Kmiecik. To on otwiera wynik tego spotkania. Świetnie, dynamicznie wjechał Piotr Kmiecik w tercji ataku drużyny z katowickiej. Krążek tuż obok prawego słupka bramki Nikifora Szczerby.
Wydawało się, że ta bramka nie padnie chyba już nigdy w tym meczu, bo sytuacji nie brakowało, ale za każdym razem bramkarze byli lepsi. Teraz pretensji myślę, że do Nikifora Szczerby mieć nie można. Ten strzał był naprawdę perfekcyjny, trafił dokładnie tam, gdzie trzeba było Piotr Kmiecik. I teraz katowiczanie będą próbowali się odgryźć. Uwaga, będzie na to szansa, słupek. Sędzia rozkłada ręce w widocznym geście, było bardzo blisko.
6 minut i 15 sekund, tyle czasu pozostało do zakończenia drugiej tercji spotkania. Kolejna szansa dla Krakowian jest Robert Kostecki na ślepo. Dworzak wyciągnął z bramki Nikifora Szczerbę i 2-0 prowadzą już Krakowianie. Świetna akcja tercetu Kostecki. Ktoś tam jeszcze był w tej akcji. Kostecki, Chmielewski, Dworzak, no i ten ostatni pakuje krążek do bramki. Na pewno będą szukali teraz tego kontaktowego gola hokeiści z Katowic. Szybko ten krążek zwędruje z łopatki Kija na łopatkę Kija. Ponownie Bobby Priest. Świetnie patrzył z lewej strony swojego kolegę. Teraz chyba poprzeczka uratowała Rafała Radziszewskiego.
Tak, to poprzeczka, czy spojenie słupka z poprzeczką i po raz kolejny strzelał Filip Drzewiecki.
Tłoczno. Teraz przy bramce Rafała Radziszewskiego jest Justin Chwedoruk. No, gdyby udało się zagrać ten krążek, no to czekał tam samotnie przed bramką Drzewiecki. Ponownie Drzewiecki do Chwedoruka. Ależ przekombinowali teraz Katowiczanie. Jeszcze szansa.
Zagłębie Sosnowiec przegrywa w Oświęcimiu po dwóch tercjach 2-4 z Aksam Unią Oświęcim. Natomiast mistrz Polski Ciarko PBS Bank Sanok i bramka! Jest gol kontaktowy dla drużyny katowickiej. Z niebieskiej uderzał Craig Seskon. Nie wiem, czy któryś z zawodników tam, aby jeszcze tego krążka nie trącił.
Tak, moim zdaniem trącił i był to Mateusz Bepierszcz.
Teraz odebrany krążek, no i ruszają krakowianie, konkretnie numer 87, a więc Piotr Ziętara. Ładnie rozegrana guma i gol! Jest gol wyrównujący, numer 81, a więc Mateusz Szymański pokonuje z bliskiej odległości Mateusza Kuliga. No i mamy już remis w Katowicach. Ponownie to katowiczanie prezentują się lepiej w tym spotkaniu. Mówię ponownie, no bo taką mieliśmy sytuację w tercji pierwszej. Teraz ładny strzał Kmiecika, ale też i świetna interwencja Nikifora Szczerby. Ale udało się wybrnąć z opresji zawodnikom katowickim. Dobra okazja, Craig Seskon strzela, broni Mateusz Kulig. Ależ było teraz niezwykle groźnie cały czas katowiczanie, Bobby Priest.
Tymczasem doping coraz bardziej się wzmaga.
Oj, teraz błąd Komorski, pusta bramka, gdzie jest krążek? Krążek w bramce, Comarch Cracovii. No i widzieli Państwo, tutaj już dyskutowaliśmy o tym, co będzie, jeżeli mecz zakończy się remisem, a tymczasem Filip Komorski wspólnie z Jaredem Brownem pokonują Mateusza Kuliga, konkretnie był to Jared Brown, no i